Czemu śpisz?
Jezu, mamo, weź go.
Czemu śpisz? Mecz jest.
Bo twoja stara.
Czemu śpisz, Bartek?
Mordę, nie dotykaj mnie.
Czemu śpisz?
Śmieciu.
Czemu śpisz?
Bo lubię.
No powiedz, czemu śpisz?
A co cię to?
Mecz jest.
No i co z tego?
Mama, patrz, gola strzelili.
Kłamiesz.
No nie, no strzelili. Ja pierdolę.
Gdzie moje okulary są?
Zajebiście, wbiliśmy 300 subskrypcji, tak! Wreszcie 300 subskrypcji. Ja, naprawdę super wynik, super. Dziękuję wam naprawdę, tak już na poważnie, że wspieracie ten kanał, że subskrybujecie jednak, że się pojawiacie tam, naprawdę wiele to dla mnie znaczy, więc jest naprawdę szacun ode mnie. I pewnie teraz, no co, jest te 300, jeszcze nigdy nie robiłem jakichś specjali, tam 100, 200, to 300 to też nie jest takie 500, <laughs> ale no, ten śmiech, no oczywiście sobie żartuję, nie, bo ja tak zawsze, oczywiście na kanale, jak ja coś mówię i się śmieję ogólnie, to musicie brać do tego dystans, bo jeżeli będziecie brali mnie na poważnie, to to się źle skończy, <laughs> bo wiem, że moimi wypowiedziami mogę wiele osób prowokować, albo ogólnie zachęcać do złego myślenia, albo ogólnie do wyciągania złych wniosków, więc jak będziecie brali mnie teraz w takich głupich filmikach, no ten nie jest głupi, ale na przykład też ostatnio było tak, że nagrałem takiego gościa, który robił z siebie głupka. I po prostu go tak, no w taki sposób, no taki, no nie wiem, normalny, taki albo nienormalny, przedrzeźniałem, żeby po prostu było śmieszne, no ale już były takie zarzuty, że ale ty, Aien, nieśmieszny jesteś, kurwa, ty, co ty robisz, głupi taki jak on jesteś, idioto, ty w ogóle, co ty robisz, Znaczy, no nie było dosłownie, ale wiecie, o co chodzi, oczywiście, bla, bla, bla. Nieważne, ale mieliśmy zrobić coś na te 300 subskrypcji, coś fajnego. I oczywiście wpadłem na pewien pomysł, który mogę zrobić. Specjalnie jeszcze będzie dużo. Oczywiście jeżeli będą subskrypcje, bo jeżeli nie będzie subskrypcji, no to wiadomo, nie będzie specjali, bo po co miałbym robić specjal bez powodu? Więc żeby był specjal, musi być powód. A powodem są subskrypcje, więc albo już wam trochę zaspoileruję, co chcę zrobić, więc myślałem o tym, żeby... Co ja mogę zrobić? Teraz się wyda, że kurde nic nie wiem. Nie mam żadnego planu. Ty scenarzysta! Co mam robić? Halo, pomóż, pomóż, chodź tu, kurwa. No mówię serio, nie wiem, co mam robić, no szybciej. Co ja mogę zrobić dla nich? Że to jest 300 subów, to jest... Kurwa, stary, ja więcej to kurde nie wbiję na pewno w życiu, stary. No to jest kurwa poważna akcja, co ja zrobić mogę, no powiedz mi. Myślisz, że to się spodoba, tak? Na pewno. To słuchajcie, oczywiście ja wpadłem na pewien plan, więc za chwilę przejdziemy do tej rzeczy i to zrobimy, żeby było śmiesznie. <laughs> Więc czekajcie moment. Przed waszymi oczyma Halo, policja? No bo jest taka sprawa ogólnie, nie? Nie, no. No jak to sobie jaja robię? No przecież poważnie z panem rozmawiam, kurwa, no. Nie no, może nie tym razem, to ten telefonik poczeka, bo on taki stary trochę jest, to na inną okazję, spokojnie. Teraz udamy się do kopalni pomysłów, a tu jest mój kot, dzień dobry. Przywitaj się. No cześć. O tak, zajebiście, tak jak pozuje. Zajebisty kot. Idziemy dalej. Idziemy jeszcze dalej. Żartowałem, nie idziemy do pokoju, tylko do kuchni. A jeżeli mnie dobrze znacie, wiecie, że mam szalone pomysły. A co to znaczy? Zjemy łyżkę masła. Duża łyżka masła będzie na 500, dobra? Możemy się tak umówić. Pierdoliło mnie, się zastanawiałem, a może jakieś cukierki dobre zjem, słodkie coś. A ty, no dobra, masło, o <laughs> Nie mogę... O kur... Dobra, ja żartowałem, słuchajcie, jednak nie jem tego masła. O ja pierdolę, ja się zżygam. Wiecie co? Ja sobie wypnę ten mikrofonik i położę go na stole, bo w razie czego mam zlew z tyłu. Słuchajcie, mamy łyżkę masła. Ja nie wiem nadal, czy to jest dobry pomysł, żeby to zjeść, bo jak patrzę na to, to... O! Kurwa, no co ja robię ze sobą? Wszyscy czekają już na ten moment, kiedy ja to zrobię. Serio, jak próbowaliście kiedyś jeść masło tak łyżką, to to aż na odruchy. O ja zżygam się 100%. To jest po prostu gwarantowane, że ja zwymiotuję. 3, 2, 1. Ja pierdolę. Kurwa, to był zły pomysł. To był normalnie zły pomysł. Ja pierdolę. Więc dziękuję za oglądanie. Nie róbcie tego nigdy. Nie próbujcie jeść masła. Jak potraficie jeść masło łyżką, to nie wiem, ja was podziwiam. Normalnie pasuje tutaj. Jak macie jeszcze jakieś pomysły, co bym mógł zjeść sobie na ruszt, kurde, nie wiem, jakaś łyżka koperku, albo przyprawy do pieczenia, albo przyprawy do grilla, albo innego psa zmielonego razem z budą, to piszcie w komentarzu. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, widzimy się w następnych odcinkach, więc na razie. Pa, pa!